Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Tsuki, zapraszam was na pierwszą rozgrywkę w Baloons Tower Defense Battles. Jest to taka darmowa gra ze Steama, która przykuła moją uwagę, ponieważ kiedyś ze znajomymi graliśmy w Tower Defense w Warcrafcie, takie modowane, wiecie, że stawiacie turety i jednocześnie wysyłacie jednostki na przeciwnika, żeby utrudnić mu obronę. To to jest coś takiego, tylko że wysyłamy baloniki. <laughs> W skrócie, w, w dużym skrócie zagramy sobie za pięć medali. Oczywiście jest to gra hazardowa, jeśli stracicie medale, musicie sobie dotknąć chyba. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo nie wiem, jak to działa. Jeszcze nigdy chyba nie straciłem wszystkich medali. E, może być ta mapa. O, super małpkę dostałem. Jako bonus. Niestety ona jest za droga, żeby cokolwiek zrobić z nią na początek. Dobra, możemy sobie postawić to, faster shooting. I myślę... Ojej, oj, nie, nie, nie. Hmm, chociaż w sumie masz małpkę tu. Tam zrobimy. O, on sobie czarodziejów postawił. Nie jest to zły pomysł. Zwłaszcza, że oni po prostu niszczą te balony. Teraz wysyłamy, widzicie, od drugiej fali możemy im wys- zacząć wysyłać własne balony. Mhm. Triple shot, longer range. I jest świetnie. Jak widzicie, przeszło kilka balonów u niego i stracił życie. E, tutaj oczywiście faster shooting, extra range, extra range. I świetnie. Dodamy mu jeszcze kilka baloników do wysłania. Stąd bardzo dużo tego idzie. Myślę, że sobie tutaj jeszcze postawię. I wyślę mu więcej balonów. E, może tym razem trochę różowych. Mamy super małpkę za trzy i pół tysiąca. Właśnie jaki to, jako taki bonus. Bonus dostajemy. E, bonus to jest wieża, która, której nie mamy. Której nie kupiliśmy, ale dostajemy ją na jedną rundę. Co rundę oczywiście ona się zmienia. Dajmy więcej tego. Oj, oj, oj. E, ci magowie są naprawdę O P. Nie podoba mi się to. Faster shooting. E, truck sprayer. Może tego sobie kupimy. Już chyba możemy pozbierać w sumie na super małpkę. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy będę potrzebował czegoś innego.
Ale on mi niewiele wysyła. Wysyła tylko czerwone balony, które są dość łatwe do obrony. Nie wiem, czemu on to robi, zwłaszcza że mało kasy się dostaje za to, że się wysyła czerwone balony. Ale powoli przestaje dawać rady. Więc może sobie postawię tu małpkę. I weź atakuj ostatni cel. Wtedy będzie zawsze w dół strzelał. Co da mu największy, największą skuteczność, jeśli chodzi o atak. Ok, tutaj widzimy, szybkie balony lecą też, ale ta wieżyczka sprawdza się doskonale w takich sytuacjach. Mamy dziewiątą rundę, więc puścimy mu jeszcze trochę tych białych balonów i przełączymy się. A, ci, ci magowie są naprawdę O P. Ale musimy też to postawić. Całkiem zapomniałem trochę, ale tutaj idą też e, strong. Idą też opancerzone baloniki, które może tylko ten ro-, działko rozwalić. Właśnie dlatego je sobie wziąłem. E, trochę tych baloników, trochę tych baloników, e, trochę tych baloników. Jak widzicie, nasz income rośnie, już mamy trzysta siedemdziesiąt. W niedługim czasie będziemy mogli puścić, postawić sobie małpkę. Super małpkę dokładniej. Myślę, że nie idzie nam zbyt dobrze. O nie, oni mogą rozwalać opancerzone balony. To jest dość niedobrze. Ja teraz zbieram na super małpkę, więc nie... Na razie dam mu chwilę spokoju. Ale to nie potrwa wiecznie, więc się nawet nie łudźcie, że on będzie sobie tak siedział i nic nie robił. E, mogę sobie postawić tu super małpkę właśnie, boom. <laughs> Super małpka! Niestety troszkę e, drogie są ulepszenia do niej, ale jej attack speed jest e, najlepszy. E, close, strong. Żeby bossy w razie czego fokusował. Trochę tych, trochę tego. O, przejdzie. Czyli te są skuteczne. Te są dość skuteczne. Użył jakiś sup-, nie. O, dwadzieścia jeden życia mu już tylko zostało. I wygrałem, wygrałem. Jest! Wygrałem! Brawo! Pierwsza rozgrywka wygrana. Victory. Aha, taka badass super małpka po prawej. I wygraliśmy sobie pięć monet. E, możemy rematch zagrać z nim, jeśli będzie chciał. Get ready, me too, ok. Zagramy sobie rematcha, może odzyska swoje pięć monet. Oczywiście możemy skipnąć map mapę raz, jeśli nam się nie podoba. E, podoba mi się. Wezmę sobie te same wieżyczki. Co tym razem dostanę? Maga. Super, zawsze chciałem go wypróbować. Mhm, okej. Ja jestem... Po której ja jestem stronie?
Okej. Tutaj sobie postawię. Hmm, trochę dziwnie to zrobiłeś, koleś. Zaczniemy sobie powoli, od maga. Po prostu zawsze chciałem go wypróbować. Więc wybaczcie, jeśli to nie będzie nic takiego nadzwyczajnego, super mega. Ale no... Fuck. Przesta- nie daję rady. E, jak to się stało? Oj, oj, oj. Ale on mi tego na nawyrzucał. Mm, last. Musisz jak najwięcej atakować. E, ciebie możemy ulepszyć. Can't afford. Nie wiem, co to znaczy. Co to daje to Intense Magic. Zobaczę. E, ty też las atakuj. Dlatego przegrywam. E, ty też las... Nie, ty możesz first atakować. E, tutaj shooting, extra range. Będzie dobrze. Tobie też damy shooting speeda. I myślę, że trzeba zacząć puszczać mu baloniki, bo trochę to zaniedbałem. A nawet bardzo to zaniedbałem, przez co income mi nie rośnie, a on, jak widzicie, puszcza mi cały czas jakieś balony. No, troszkę życia mu zbiłem. Zdecydowanie. Jest to fajna gra, szczerze powiem. Bardzo mi się podoba. No już powoli zbliża mu się jego życie do równi z moim. E, możemy takie coś postawić. To będzie kosić czerwone balony. Jest to dość słodkie. Mhm. Niepotrzebnie tyle wypuściłem, bo teraz będzie kolejna fala i, i kolejne balony lepsze. No, lecimy, lecimy. Dawajcie. No, dawać. Ósma fala jest. Białe baloniki puścimy. E, tutaj aż tysiąc dwieście potrzeba na ulepszenie tego. Jest to dość drogie, szczerze powiem. Okej, ulepszone. Tutaj możemy za dwa tysiące też coś ulepszyć. Tutaj mamy też super małpkę. Triple dartsy i damy i zwiększymy zasięg. Upgrade path closed. Wiem, o co chodzi.
No, on sobie radzi. To nawet nieźle, szczerze powiem. Puścimy mu opancerzone... Nie, zapomniałem. On potrafi opancerzone balony rozwalić. To był mój fail, niestety. Zdarza się nawet najlepszym. Boom. O, taki balon może tylko małpka rozwalić. O, widzicie. Jemu też przeszedł ten balon. No, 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 no. I trochę tego postawię. Czego on użył znowu? Nie wiem, czego użył. Jakieś firebole kupuję. Mm, ale ja zbieram sobie na to chyba. Chociaż nie, tym razem zagram moją starą strategią. Żeby nie ulepszać tych wieży w nadmiarze. Będę teraz zbierał hajs. Jako że daję sobie radę, bez problemu. Ty atakuj strong. Będzie to całkowicie satysfakcjonujące. Zobaczymy, czy sobie poradzi. Nie jest, nie, nie sądzę, żeby sobie poradził z moją strategią. No tu maga ognia postawił, miotacz ognia widzimy. No to to może sobie poradzić z moją strategią, niestety. Niestety może. Jestem w stanie przyznać się do tego. No, tutaj widzimy sobie, postawiłem kolejną wieżę. Ło, ale mnie zasypuje. Ale nie mogę wydać kasy jeszcze, nie mogę. osiemnasta runda. osiemnasta runda i zobaczycie coś pięknego. Ciekawe, czy da radę się przed tym wybronić. No. No dawaj, dawaj, dawaj. Zmieniaj się, rundo. Dwa zepeliny mu pusz-, puścimy. Chociaż on bardzo szybko niukuje te balony, więc wątpię, żeby Zeppelin coś e, zrobił. E, a ja, no niestety. Chociaż, patrzcie, patrzcie. Leci, leci. O Jezu, ale straciłem tego. O, ale... Jest, jest! Wygrałem! Moja strategia na Zeppelinach się sprawdziła. Dobrze, victory. Jest. No i okej. Tutaj sobie zakończę ten odcinek. Pokazałem wam grę, takie dwie szybkie bitwy z graczami. Jak widzicie, można tutaj grać też o wyższe stawki, o dwadzieścia, o pięćdziesiąt. I oczywiście im dalej, tym mniej graczy gra, ale zobaczcie, tutaj na przykład o pięćset tysięcy, o pięćdziesiąt tysięcy można grać. To jest naprawdę kuszące. I tutaj widzimy, mamy też sklep, który właśnie za te medale się ulepsza wieżę. Eee, nie, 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 nie chcę tego.
Widzicie, mamy tutaj, tutaj mamy jakieś nowe ulepszenie. Nie, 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 nie mam tylu kryształów. Eee, no. Co tu dostanę na tierze trzecim? Eee, tutaj drugą bombę, albo... Mm, albo dziesięciokrotny damage w Zeppeliny chyba. Bardzo fajne w każdym bądź razie. Dobra, krzyżyk. Tutaj mamy snajperów. Tutaj możemy sobie Banan Tower kupić. E, Monkey Apprentice. Mm. Monkey Ducaner. No nie wiem, w każdym razie widzicie. Glue Gunner, Ice Tower, e, Monkey Ace, Mortal Tower, Banana Farm. Super Monkey mogę sobie kupić. I to mnie kusi. Bo brakuje mi czegoś właśnie, co mogłoby powstrzymać Zeppelina. Helipilot, Helipilot, chyba tak się czyta. Tutaj widzimy Monkey Submarine, e, Balloon Chipper, Monkey Engineer. Co on robi? Sentry Gun. Creates a temporary sentry gun and deploy them nearby. Massive nails pop eight balloons at once, including frozen balloons. Fajne. Fast Engineering. Increase build speed, produce uh, sentry guns more often. Shoot further and deploy sentries in a larger arena. Area. Sprays foam that removes camo and regen and pop leads. Fajne. Fajna wieża. Ale ja sobie za moje kryształki kupię... Super Małpa jest trochę droga. Ale jest bardzo silna. Na late game by, na late game by się przydała. A baloonsy? Może mogę sobie jakieś balony kupić? Właśnie. Mogę sobie też, widzicie, wzory balonów, balonów kupić. One chyba nic nie dają, one po prostu są wzorkami. Cobra Tower za pięć tysięcy aż. Dobra, wiecie co, ja sobie kupię. Yy, ja sobie kupię tego Super Monkey'a. I tutaj zakończę odcinek. Tymczasem mam nadzieję, że rozgrywka wam się podobała i do usłyszenia w następnych rozgrywkach. Jeśli oczywiście będziecie chcieli, bo jeśli nie, to nie będę po prostu wsadzał więcej gameplayów z tej gry. Ale jeśli będziecie chcieli, jeśli pojawi się jakiś komentarz, nagrywaj więcej, to, to po prostu więcej nagram. Tymczasem do usłyszenia. Żegnam się z wami. Hej!